Pokażę Ci, jak robić niesamowite animacje przy użyciu AI i wyglądają one tak. Kurde, fajnie wyglądają te animacje, ale nie ogarniam DaVinci i nie mam w ogóle pieniędzy. A jak ty też nie ogarniasz DaVinci, to poprowadzę cię krok po kroku, żeby nie było to dla ciebie trudne. Wszystkie animacje będziemy robić w darmowym planie naszego AI i dlatego jakość może być trochę gorsza od naszego oryginalnego klipu. Zaczynamy, wrzucając nasz klip na timeline. Jak mamy nasz klip, to szukamy momentu, w którym chcemy, żeby nasza animacja się zaczęła. Wtedy dajemy tutaj S, czyli tniemy, albo możemy kliknąć też B i uciąć. Jak mamy to, dajemy Windows Shift S, wtedy robi nam się screenshot. Zaznaczamy. I jak mamy ten screenshot, bierzemy go, klikamy. No i tutaj dajemy, żeby go zapisać. Jak już zapiszemy na screenshot, to wchodzimy teraz na higgsfield.ai. Jak już wejdziemy na tą stronę, klikamy wideo i Higgsfield Dope. I teraz mamy tutaj mega dużo animacji. Możemy tu sobie powybierać. Jak już sobie wybraliście, ja wybrałem teraz Face Punch, no to dajecie tutaj, klikacie na tą ikonkę zdjęcia i dodajecie swojego screena. No i dobra, jak już dodaliście swojego screena, no to macie tutaj prompta do napisania. Ja wziąłem Face Punch, no to nie muszę nic pisać, ale jeżeli chcecie, żeby na przykład zamienił się w Hulka, zaczął płonąć, to piszecie tu i ważne jest to, żeby pisać tu po angielsku. Ja teraz dam generate, tu Higgsfield AI daję, light, tu są ustawienia, możecie czas trwania ustawić, u mnie to jest 5 sekund, seed random, steps 30. No i dobra, generate klikam. Jak kliknęliście generate, no to macie tutaj, ile czasu możecie czekać. Możecie kliknąć generate faster, ale wtedy jest to płatne i wtedy możecie mieć w lepszej jakości, ale my wszystko robimy w darmowej wersji. No i tu pokazuje, że niby 42 minuty, ale ja odpalę stoper i zobaczę, ile dokładnie się na to czeka. Mi się wygenerowało w 2 minuty i 30 sekund. No i jak wam się wygeneruje, powinno to wyskoczyć właśnie tutaj. No i teraz ja zobaczę, jak wyszła ta animacja. Widać, że jest ona w slow-mo, mi się taka podoba. I teraz, żeby pobrać, to klikacie tylko tutaj. No i już wam się pobierze plik. Teraz wchodzicie do DaVinci i jak zobaczycie, no to tutaj mamy to cięcie. Rozsuwamy to, dodajemy plik, który wygenerował nam AI. I żeby bardzo nie było widać tej różnicy, że się zmienia, to przybliżcie sobie ten klip AI. No i całość powinna wyglądać tak. Wiadomo, widać, że jest tu przejście, ale niestety nie możemy nic z tym zrobić, no bo jest to darmowa jakość. Chyba że znajdę jakiś lepszy generator, to wtedy nagram kolejny film. A tak to jest wszystko i myślę, że to nie wydaje się jakieś trudne.